Małe miasteczko na południu Polski. Otoczone wzgórzami i lasami, z zabudowaniami, które od lat niewiele się zmieniły. Nad rynkiem góruje niewielki kościół prosty, biały, z krzyżem, który z daleka widać ponad dachami domów. Tego dnia, w środku lata, kościół nie tętni życiem, przeciwnie. Panuje w nim przejmująca cisza przerywana tylko cichymi szlochami. Wnętrze świątyni przyozdobione jest białymi kwiatami. Gipsówki, róże, lilie, wszystkie w odcieniach bieli, jakby miały przynieść odrobinę pokoju w samym sercu tragedii. Wśród zgromadzonych sąsiedzi, dalsza rodzina, znajomi z pracy. Ale najwięcej spojrzeń kieruje się ku przodu, gdzie stoi niewielka biała trumna. Claire, dwuletnia dziewczynka. Miała zasnąć spokojnie wieczorem i już się nie obudzić. Nikt nie zrozumiał, dlaczego. Lekarze nie potrafili wskazać wyraźnej przyczyny. Zespół nagłej śmierci łóżeczkowej, powiedzieli. Helena, jej matka, wpatrzona w trumnę, wygląda, jakby nie słyszała niczego od tamtej chwili. Ma zaczerwienione oczy i ręce zaciśnięte na chusteczce. Obok niej nikt nie siada, jakby każdy czuł, że to jej samotny moment, którego nie można zakłócać. Ale nie wszyscy zachowują spokój. Na końcu kościoła słychać uporczywe szczekanie. Głośne, przeszywające, zupełnie niepasujące do tej uroczystości. To Luna, owczarek podhalański, ukochana suczka rodziny. Ucieka opiekunowi i biegnie w stronę trumny. Nikt nie jest w stanie jej zatrzymać. Zjawia się przy boku Heleny i zaczyna intensywnie drapać w drewno trumny, jakby coś tam czuła. Początkowo słychać szmery oburzenia. Ktoś próbuje ją odciągnąć, ale Luna warczy i wraca uparcie w to samo miejsce. Nie szczeka jakby w bólu. Nie wyje. To szczekanie ostrzegawcze, alarmujące, niemal desperackie. Coś w jej zachowaniu budzi niepokój. Helena patrzy na nią, oszołomiona. Ksiądz przerywa modlitwę. Ktoś szepcze, może wyczuwa ducha. Inni patrzą z lękiem. Ale Luna nie przestaje. Helena przez chwilę nie wie, co robić. Łzy napływają jej do oczu jeszcze mocniej. Ktoś mówi, by zabrać psa. Ale wtedy kobieta podnosi rękę, stanowczo. Poczekajcie, mówi. Dajcie jej, dajcie jej chwilę. Ksiądz milknie. Jeden z pracowników zakładu pogrzebowego spogląda pytająco, niepewny, czy powinien posłuchać. Proszę, otwórzcie trumnę, mówi Helena, ledwo słyszalnie, ale z przekonaniem. Początkowo nikt się nie rusza. Dopiero po dłuższej chwili dwóch mężczyzn podchodzi i ostrożnie zdejmuje wieko. W kościele panuje zupełna cisza, jakby wszyscy przestali oddychać. I wtedy coś się dzieje. Ciałko Klari porusza się minimalnie. Niewyraźny ruch powiek. Jeden oddech. Cichy, słaby, ale prawdziwy. Helena krzyczy.
Nie z bólu, z nadziei. Ona żyje. Ona oddycha. Jej głos odbija się echem od ścian kościoła. Kilka osób pada na kolana. Inni płaczą. Ktoś biegnie po pomoc. Luna siedzi teraz cicho, patrząc na Klarę. Jakby wiedziała. Jakby cały czas wiedziała. W kościele panuje zamieszanie. Jedni dzwonią po pogotowie, inni modlą się na głos. Ktoś prowadzi Helenę do ławki, ale ona nie chce odejść, trzyma córeczkę za dłoń, która zaczyna nabierać ciepła. Strażacy z lokalnej jednostki pojawiają się po kilkunastu minutach. Pogotowie z sąsiedniego miasteczka jedzie już w stronę kościoła. Ale nikt nie potrafi jeszcze zrozumieć, co się wydarzyło. Jedno jest pewne, Claire żyje. Przeżyła. I gdyby nie Luna, nikt by się nie zorientował. Ale dlaczego pies to wyczuł? Jak to możliwe, że nikt inny nie zauważył? To był początek czegoś, czego żadne z nich nie zapomni do końca życia. Helena siedziała w szpitalnym korytarzu, wciąż ubrana w czarne ubranie z pogrzebu. Czuła, jak wszystko w niej drży, nie tylko ze zmęczenia, ale z tego nieopisanego rozedrgania duszy, które pojawia się, gdy człowiek znajduje się na granicy światów, między śmiercią a życiem, między stratą a cudem. Wpatrzona w podłogę, z oczami pełnymi łez, zaczęła powracać myślami do dnia, kiedy Claire się urodziła. To był pogodny, lipcowy poranek. Gdy tylko przyjechały ze szpitala do domu, Luna, jeszcze młoda wtedy suczka, nie odstępowała ich na krok. Pamięta, jak niemal instynktownie położyła się pod łóżeczkiem Clary i nie pozwalała nikomu obcemu podejść zbyt blisko. Nawet Helena, w pierwszych dniach, miała wrażenie, że Luna czuje się bardziej matką niż ona sama. Claire od zawsze zasypiała przy dźwiękach jej cichego warczenia albo rytmicznego posapywania. Były nierozłączne. Luna leżała na dywanie, a Claire, ledwo nauczywszy się raczkować, chwytała ją za futro i śmiała się do rozpuku. Teraz, siedząc sama, Helena zadawała sobie pytanie, które cięło ją od środka jak ostrze. Jak to możliwe, że ja, jej matka, nie poczułam, że jeszcze żyje? Jak to się stało, że pies, pies to wyczuł, a ja nie? Zamknęła oczy. Przypomniała sobie noc, kiedy znalazła Klarę bez oddechu. Ciało było ciepłe, ale wiotkie. Nie reagowała. Lekarz w pogotowiu, poważny i beznamiętny, tylko pokiwał głową. Zgon w czasie snu. To się zdarza. Nic więcej. A ona, otępiała z bólu, uwierzyła. Wzięła to za fakt. A jednak Luna nie dała się oszukać. Czuła, że Claire jest. Że jeszcze jest. Claire i Luna tworzyły coś, czego Helena nie potrafiła do końca nazwać. To było więcej niż więź między dzieckiem a psem.
One żyły razem, reagowały na siebie, jakby miały wspólne serce. Gdy Claire chorowała, Luna leżała przy niej godzinami, nieruchomo, z oczami wbitymi w jej twarz. Kiedy Claire uczyła się chodzić, to Luna była jej podporą, dosłownie. Dziewczynka opierała się o nią, stawiając pierwsze niepewne kroki. Podczas pogrzebu, a właściwie tego, co miało być pogrzebem, ludzie szeptali między sobą. Niektórzy patrzyli na Lunę z niepokojem. Inni, z jakimś rodzajem podziwu. Ale nikt nie rozumiał, co właściwie się wydarzyło. W sali szpitalnej, gdzie lekarze monitorowali Klarę co chwilę, Luna siedziała przy drzwiach. Nikt jej nie próbował już wyprosić. Helena wróciła na chwilę do domu tylko po ubrania i coś do jedzenia, ale Luna została. Jakby wiedziała, że to jeszcze nie koniec jej misji. Helena patrzyła na nią i czuła jednocześnie wdzięczność i ogromne poczucie winy. Czemu ja jej nie słuchałam? Czemu ją odciągałam? Pytała samą siebie. Przy łóżku Klari siedziała teraz pielęgniarka. Dziewczynka była słaba, ledwo przytomna, ale oddychała samodzielnie. Gdy otworzyła oczy, spojrzała na matkę i na Lunę, jakby nigdy nie odeszła. Bez płaczu, bez strachu. Helena podeszła do niej i dotknęła jej dłoni. Miała wrażenie, że tamta noc, pełna ciszy i ciemności, kończy się właśnie w tej chwili. Że ktoś zgasił znicz śmierci i zapalił małe światełko życia. Jedna z sąsiadek, która przyszła do szpitala z rzeczami dla Heleny, powiedziała cicho, wręcz konspiracyjnie, ten pies to nie zwierzę. To anioł. Helena nie odpowiedziała. Tylko pogładziła Lunę po karku. Surowość futra przypomniała jej zapach domu, dziecka, miłości. Być może Luna nie była aniołem. Ale była czymś więcej niż psem. Była strażniczką. Czuwała tam, gdzie człowiek przestaje czuć. Tam, gdzie kończy się rozsądek, a zaczyna cud. Po wydarzeniach w kościele i nieprzespanej nocy w szpitalu, Helena patrzyła na świat inaczej. Nie ufała już ani własnym zmysłom, ani słowom lekarzy, ani temu, co oczywiste. Bo to, co miało być końcem, okazało się jedynie błędnym początkiem. W głowie tłukła jej się jedna myśl, jak mam teraz żyć, skoro nie mogę już wierzyć nikomu? Widziała przecież na własne oczy, lekarz podpisał akt zgonu. Wszyscy uznali, że Claire odeszła. I gdyby nie Luna, gdyby nie ten uparty, wierny pies, dziś naprawdę trzymałaby w ramionach tylko wspomnienie. To był pierwszy, wewnętrzny konflikt. Helena czuła się zdradzona przez system, przez medycynę, przez własną ocenę sytuacji. Zaczęła wątpić we wszystko, co wcześniej wydawało się oczywiste. Jak teraz zaufać innemu lekarzowi, kiedy to właśnie jeden z nich niemal odesłał jej dziecko na zawsze? Ale na tym nie koniec. Konflikt zewnętrzny wyrósł szybko i niespodziewanie.
Gdy wieść o cudownym zmartwychwstaniu rozeszła się po miasteczku, opinie ludzi zaczęły się dzielić. Jedni mówili o cudzie, to znak z góry, Bóg przez psa przemówił, takie rzeczy się nie dzieją bez przyczyny. Inni jednak nie kryli sceptycyzmu. Zaczęto mówić o błędzie medycznym, zaniedbaniu, nawet o zaniechaniu reanimacji. Kilka osób szeptało, że Helena może złożyć skargę. Ktoś inny zasugerował, że powinna pozwać lekarza. W mediach społecznościowych pojawiły się posty. Niektóre pełne współczucia, inne nacechowane oceną. Ktoś napisał, jak można było pochować dziecko, które jeszcze oddychało? Jakby Helena sama je wsunęła do trumny. Tymczasem życie Klari wciąż wisiało na włosku. Dziewczynka była bardzo osłabiona, a lekarze nie ukrywali, że nie są pewni, co dokładnie się wydarzyło. Potrzebowała natychmiastowej diagnostyki i opieki neurologicznej. A to oznaczało jedno, musieli jechać do większego miasta. Problem w tym, że szpital w ich regionie nie miał odpowiedniego sprzętu, a najbliższa specjalistyczna klinika była w Krakowie, ponad dwie godziny drogi. Pogotowie nie miało wolnej karetki z respiratorem. Trzeba było działać szybko, a każda minuta się liczyła. Helena, coraz bardziej rozdarta między wiarą w intuicję a rzeczywistością szpitalnych korytarzy, poczuła, że stoi na granicy wytrzymałości. Gdy wreszcie dotarli do Krakowa, starym ambulansem, który udało się załatwić dzięki znajomościom, Claire natychmiast trafiła pod opiekę zespołu specjalistów. Diagnoza padła po kilku godzinach – katalepsja. Rzadka, niemal nieznana przypadłość. Objawia się nagłym zesztywnieniem mięśni i spowolnieniem życiowych funkcji do tego stopnia, że może przypominać śmierć. Puls ledwo wyczuwalny, oddech płytki, ciało nieruchome jak w letargu. Jeden z lekarzy, starszy ordynator neurologii, spojrzał na Helenę z powagą i powiedział: Gdyby minęło jeszcze kilka godzin, nie byłoby już co ratować. Ten stan nie trwa wiecznie. Organizm osłabia się tak bardzo, że może się nie podnieść. Helena wbiła wzrok w jego twarz, potem spojrzała na Lunę, która, jak zawsze, siedziała pod drzwiami sali. Jakby strzegła progu życia i śmierci. To dzięki niej, powiedziała cicho. Ona wiedziała, zanim ktokolwiek coś zauważył. Lekarz skinął głową, ale trudno było mu ukryć poruszenie. Pani pies uratował pani córkę. Nigdy wcześniej nie spotkałem się z czymś takim. Helena poczuła, jak ciężar z jej ramion na chwilę znika. Nie całkiem, ale wystarczająco, by mogła oddychać. Wieczorem, siedząc przy łóżku Klari, trzymała ją za rękę i szeptała: Żyjesz, córeczko. A ja nie pozwolę już nikomu cię odebrać. Nikomu. Nawet sobie. Za oknem zaczęło padać. Krople deszczu stukały o parapet, jakby ktoś tam na górze również wypuszczał emocje, które zbyt długo były trzymane w środku.
Na oddziale dziecięcym w krakowskim szpitalu panowała cisza, przerywana jedynie odgłosami aparatury monitorującej funkcje życiowe. Helena siedziała przy łóżku Klari, trzymając jej małą rączkę w swojej dłoni. Choć dziewczynka była nadal słaba, jej oddech był równy, a serce biło spokojnie. Luna, jak zawsze, leżała tuż obok. Nie na szpitalnym łóżku, bo na to nie pozwalał personel, ale przy samej nodze łóżka, czujna, z oczami skierowanymi na dziecko. Przez kilka dni niemal się nie ruszała, wstawała tylko wtedy, gdy Helena wychodziła do łazienki lub po jedzenie. Wciąż wyglądała, jakby była w gotowości. Pewnego popołudnia do sali wszedł lekarz prowadzący, doktor Kowalski. Mężczyzna w średnim wieku, z siwą brodą i ciepłym spojrzeniem. Stanął u stóp łóżka i spojrzał na Helenę z powagą. Mamy dobre wieści, zaczął. Wyniki są stabilne. Mózg nie wykazuje uszkodzeń, odruchy wracają. Myślę, że powoli możemy mówić o powrocie do zdrowia. Helena nie odpowiedziała od razu. Łzy same napłynęły jej do oczu, ale tym razem były inne, nie z bólu, a z ulgi. Ale chcę też powiedzieć coś jeszcze, dodał lekarz, spoglądając na Lunę. W mojej karierze widziałem wiele, ale nigdy nie spotkałem się z tym, by pies uratował dziecko w ten sposób. Gdyby nie ona, urwał, nie kończąc zdania. Można to nazywać cudem albo instynktem. Ja sam nie wiem, jak to wyjaśnić. Helena spojrzała na Lunę, której ogon lekko drgnął, jakby wyczuła, że to o niej mowa. Ona wiedziała, panie doktorze, szepnęła. Nawet kiedy wszyscy uznali, że to koniec, ona nie przestała wierzyć. Tego wieczoru Claire po raz pierwszy od tygodni uśmiechnęła się słabo. Nie powiedziała nic, nie uniosła się, ale uśmiech, ten jeden drobny grymas, był dla Heleny znakiem, że wraca. I wtedy wiedziała, że wszystko, co było dotąd ciemne i ciężkie, powoli zaczyna się rozjaśniać. Minęło pół roku. Zima przemieniła się w przedwiośnie. W małym miasteczku, z którego pochodziła Helena, wszystko wróciło do rytmu, ale już nic nie było takie samo. Claire chodziła już o własnych siłach. Nogi nadal były nieco słabsze, wymagała rehabilitacji, ale postępy były ogromne. Znów śmiała się, mówiła, próbowała biegać. W domu panowała nowa cisza, nie ta pogrzebowa i duszna, ale spokojna, pełna wdzięczności. Na ścianie w salonie wisiało zdjęcie, Claire i Luna na podwórku, dziewczynka wtulona w miękkie futro psa. Zdjęcie zrobione przez sąsiada, który po całej historii przyniósł je z podpisem: odwaga nie zawsze ma dwie nogi. Luna stała się lokalną bohaterką. Dzieci z pobliskiej szkoły rysowały jej podobiznę, a lokalna gazeta napisała artykuł zatytułowany Pies, który słyszał życie. Ktoś zaproponował, by postawić jej pomnik, ale Helena tylko się uśmiechała. Dla mnie ona nie jest bohaterką.
Ona jest rodziną, powiedziała kiedyś cicho, przy kolacji. Wieczorem, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Claire kładła się spać. Miała już swój nowy rytuał, nie potrzebowała bajek, nie prosiła o światło nocne. Zamiast tego przytulała się do Luni, która kładła się obok jej łóżka, głowę opierając na kocu. Helena patrzyła na ten obraz z drzwi. Nie wchodziła, nie przeszkadzała. Wiedziała, że Luna czuwa. Tak jak czuwała wtedy, gdy nikt inny nie umiał zauważyć tego jednego, kruchego oddechu. I może właśnie dlatego ta historia nie była tylko o cudzie. Nie była też o błędach medycznych, ani o instynkcie zwierząt. To była opowieść o wierze, tej cichej, wiernej, która nie potrzebuje słów, by trwać. Claire spała. Luna oddychała spokojnie. A świat, choć nadal pełen zagrożeń, na moment wydał się bezpieczny.